Witam wszystkich. Słuchajcie, dawno mnie chyba nie było na tym YouTubie, eee, ale jeszcze nie zginąłem, póki Polska żyje. Słuchajcie, dzisiaj będzie fajna paczuszka z O L X-a. Było ogłoszenie, <clears throat> na początku widziałem za sto pięćdziesiąt złotych. Chodzi o zasilacz do Endera trójki. Uszkodzony oczywiście. No i potem ta cena spadła do stówy, tak je obserwowałem, obserwowałem, aż w końcu napisałem, że za pięćdziesiąt złotych bym ten zasilacz kupił. No i oczywiście jak to na O L X-ie bywa, istnieje zasada, że zawsze ktoś się targuje w jakiś sposób. No i dostałem odpowiedź, że za osiemdziesiąt złotych, tak? Ale szczerze mówiąc, za osiemdziesiąt złotych uszkodzony zasilacz no nie opłaca się, bo za osiemdziesiąt z-, tak naprawdę gdzieś tam był sprawny. Więc napisałem, że nie, spoko, dzięki. No i dostałem odpowiedź, ok, zmieniam cenę na pięćdziesiąt. No i po zmianie ceny postanowiłem, że ten zasilacz wezmę. Sytuacja taka, że tam w opisie coś pisało, że po zwarciu jakiś płyn wycieka. Ciężko stwierdzić, co się tutaj wydarzyło. Także temacik może być ciekawy. No i zastanawiam się też jeszcze, jaka to jest wersja tego zasilacza, bo ktoś mi gdzieś kiedyś tam pisał, że są jakieś dwie wersje. Jedna jest lepsza, jakby ulepszona, druga jest troszeczkę gorsza, ale też spoko. Generalnie te zasilacze enderowskie o tyle są fajne, że one mają dwadzieścia cztery wolty, są po drugie wydajne, no i mają dużo amperów, także szesnaście amperów przy dwudziestu czterech woltach to już jest naprawdę fajny zasilacz. No i co, za pięćdziesiąt złotych zobaczymy, czy coś się uda rozkminić, co tam się podziało, jakie to było zwarcie, czy na linii dwadzieścia cztery wolty, czy może na od sieci dwieście dwadzieścia. Nie mam pojęcia, dlatego postanowiłem, że go wezmę i razem z wami zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Czy będzie, yy, jakby to powiedzieć, no po prostu wtopa. Niektórzy tak, e, mogą sobie też pomyśleć. Wtopa, kasa wydana w błoto, czy może uda się go naprawić i wtedy pomyślimy, co by z niego można było podziałać, nie? Słuchajcie, myślałem, że Proline, a to jest Steporoline. Pudełeczko. <clears throat> O kurde, jakaś tutaj ten, widzę, że przesyłka była z Chin. Cokolwiek to może być. Ja lubię takie rozkminy, dlatego napiszcie, jeżeli ktoś będzie wiedział, co to może być. Steperonline. Coś do drukarki może? O, może coś do drukarki, jakieś silniki, czy co to? Już nawet numery są, kurde. Made in China. Please save this la-, label. Okej. No ciekawa paczuszka.
Dobra. Otwieramy kubańca. Jestem sam ciekawy, co z tego wyniknie. Zapakowany. Fajne pudełeczko. No i jeszcze w to. <laughs> No nie, no dobra. Pudełko na bok. No i słuchajcie, no spasowany na wymiar, żeby, tak, żebym powiedział w ten sposób. A może to jest od tego zasilacza jakaś, kurde, podróbka? Wiecie jak to jest nieraz gdzieś ktoś kupi jakiś zasilacz. No zobaczymy. Tu będzie już rozkmina do ekspertów enderowskich. Od razu dla, do was. Pokażę wam wszystko z bliska i powiecie, czy to jest oryginalny zasilacz, ale chyba oryginalny, bo pisze Creality, chociaż cholera wie. No ale pokażę wam. Zobaczcie. <clears throat> Tutaj jest regulacja na wyjściu tych voltów. No i mamy fazę neutrala uziemienia. czternaście przecinek sześć ampera wydajność. No sporo, całkiem fajny zasilacz. Za pięćdziesiąt złotych jakby się go udało zrobić, to by było całkiem fajnie. No i powiem wam tak. O, jest tutaj przełącznik dwieście trzydzieści. Na ile? Zobaczmy sobie. Na sto dziesięć pewnie. Na sto piętnaście. sto piętnaście volt. Czyli teraz mamy co? W tej pozycji jest dwieście trzydzieści, jak jest widoczne, nie? Tak to myślę. No i tak wygląda na pierwszy rzut oka. Mm, to nie jest chyba ta lepsza wersja, tak mi się wydaje, bo z tych lepszych zasilaczy do Endera to są tego MeanWell, czy jakoś tak, MeanWell. One się tak jakoś specyficznie nazywają, to jest jak prawdopodobnie chyba niemiecka jakaś firma. No i tamte gdzieś właśnie ktoś mi mówił, że są fajne, przetestowane, polecane zasilacze. To może być ta wersja gorsza. Tu już pewnie będzie wiedziała pewna osoba. Pozdrawiam cię, szczurze wodny. Możesz napisać w komentarzu, co o tym sądzisz. Czy to jest lepszy ten zasilacz niż w tym twoim Enderze, co mi sprzedałeś, czy gorszy, nie? Nawet nie pamiętam, czy w tamtym jest ten przełącznik, ale wiem, że w moim siedzi MeanWell, czyli ten, ten taki fajny zasilacz. No dobra, tu mamy Creality zasilacz, model C M S trzysta pięćdziesiąt dwadzieścia cztery. No i chyba tamten Mini William ma więcej amperów, bo chyba piętnaście przecinek osiem czy jakoś tak. Także jest różnica pomiędzy tymi zasilaczami do Endera. Warto też wiedzieć przed zakupem, jaki kupić. No i co? Lecimy sobie z otworzeniem go najpierw. Oczywiście mógłbym sprawdzić tu teraz, czy nie ma zwarcia na plusie i minusie. No i tak sprawdźmy sobie na pierwszy rzut oka. Słuchajcie.
Tym zaś, tym miernikiem. Ok, no i trzymamy na wyjściu zwarę? No nie ma zwarcia. Tutaj na tym też nie ma zwarcia. Do masy, do uziemienia też nie ma zwary. Także na razie <clears throat> tutaj nigdzie nie ma żadnego zwarcia na tym zasilaczu, ale nie podłączam go, rozkręcę go i dopiero go zobaczymy sobie, jak on wygląda wewnątrz. Śrubeczki na bok. Będą, już był rozkręcany zresztą. Widać to po czym? Po tej naklejce tutaj już jest rozbebeszona. Ile tu trzeba odkręcić tych śrubek? Na razie wezmę te cztery główne. Fajnie, że ta końcówka jest lekko namagnesowana. No i dobra, czy teraz tą obudowę da rady jakoś już wyciągnąć? <clears throat> O! Chyba da radę. Dobra, chwila, moment. Bo tutaj jest podczepiony jeszcze, słuchajcie, wentylatorek. Wentylatorek, który ma zasilanie pewnie dwadzieścia cztery wolty, zero przecinek dziesięć ampera, Made in China. Co to jest za wentylator? Już wam pokazuję, jakbyście byli ciekawi. Model C H A sześćset dwa cztery R L myślnik piętnaście B. Taki to wentylator. Spoko, loko. Odepnijmy sobie go. No, to jest właśnie yy, cały urok tych wtyczek. Jak one nie są przyklejone do gdzieś do płytki, to potrafią <laughs> razem wyjść z tym, słuchajcie, z tym plastikiem. Także tutaj mamy plus, tutaj minus i teraz tak. No powiem wam szczerze, że z opisem się tu nic nie zgadza. Po pierwsze, nic nie widzę, żeby było coś powyciekane. A jest, jest, widzę. Dobra, już mam. Znalazłem już przyczynę, ale tego jeszcze nie widziałem. Dlaczego na tej sekcji tak się stało? Dobra, ja będę na razie płytką sobie tak pokazywał wam i wasze zadanie jest, czy macie bystre oko, czy zobaczycie, co się tutaj stało. No to lecimy na razie sekcję, słuchajcie, tą dwadzieścia cztery wolty tutaj. No spójrzcie, no kondensatory wyglądają całe, wszystko jest spoko, nie?
Ja już chyba podejrzewam, co się stało. Ja już podejrzewam, co się chyba mogło stać tutaj. Zobaczcie, tutaj cała płytka jest naprawdę w dobrym stanie. Nie ma żadnych, kurde, jakichś dziwnych rzeczy. Przypatrzmy się teraz sekcji A C. Kurde, dlaczego tak ten obraz klatkuje? Nie wyrabia mi laptop prawdopodobnie. Albo dysk twardy, bo to raczej nie jest chyba raczej wina iPhone'a. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie dalej z tymi oględzinami. No i zobaczcie, teraz sekcja już zasilania A C. Uwaga, obracam na kondensatory. Patrzcie się. Widzicie tego koleżkę? Już widać, jak jest napuchnięty. Coś z niego już wyleciało. Także ktoś tutaj albo to wymył, albo co innego. No i na pewno ten kondensator i ten będzie do wymiany out. Dlaczego tak się mogło stać? Teraz jest takie pytanie. One są, słuchajcie, przyklejone tutaj. Szukam informacji od minus dwudziestu pięciu do stu pięciu stopni. C D dwa sześć trzy, jakiś tutaj jest ten. C D dwa sześć trzy, diody, dwa pewnie tutaj jakieś tranzystorki, które mają <laughs> fajne kapturki <laughs> gumowe. No i ten przełącznik. Mógł ktoś się trzasnąć, mieć ustawione na sto piętnaście woltów, podłączył zasilanie i kondensatory mogły się spierdzielić. Nie wiem, tak mi się wydaje. Albo tak cienkie są te kondensatory tutaj, że trzeba by było je wymienić na lepsze. Czy ja mam takie kondensatory? Muszę je niestety jednego odkleić, czyli Brutal Force użyć. No i teraz zobaczymy sobie, co to jest. dwieście woltów. dwieście woltów? pięćset sześćdziesiąt mikrofaradów. Jak można dać kondensator dwustowoltowy, gdzie mamy w sieci dwieście czterdzieści nawet? Nie, one są definitywnie do wymiany, te kondensatory. Powiem wam, że tutaj no na trzysta woltów powinny przynajmniej siedzieć kondensatory.
Właśnie, pytanie teraz do ekspertów, takich kurde inżynierów od zasilaczy. Yy, jakie tutaj kondensatory, jeżeli chodzi o te napięcie, najlepiej jest teraz włożyć, słuchajcie. No mamy już usterkę, tak, kondensatory, nie będę go nawet podłączał do zasilania, szkoda go męczyć. Tutaj ciekawa jest opcja, że wychodzi nam T K, termistor, jest przymocowany, słuchajcie, do takiego radiatorka aluminiowego i monitoruje temperaturę dwóch tych tutaj diod. To są chyba diody jakieś, D trzynaście widzę, D dwanaście. No, dwie diody monitoruje temperaturę, ciekawe. Jakieś zabezpieczonko, które pewnie, e, wyłączy zasilanie w przypadku przegrzania się tych diod. Na kapton kleju naładowane, no i tak to jest. Dobra, słuchajcie, zasilacz, jeżeli chodzi o wyjście, tutaj wygląda wszystko w porządku, nie ma żadnych elementów popalonych, czyli kwestia jest po prostu prawdopodobnie, to jest takie najbardziej optymistyczne podsumowanie tego, że to wystarczy wymienić te dwa kondensatory. Sprawdźmy sobie w ogóle, czy one mają jakieś napięcie, trzymają, czy są rozładowane do zera. W trybie auto, także nieważne. Słuchajcie, nie ma żadnego napięcia na nich. Absolutnie żadnego napięcia nie ma. <clears throat> Mógłbym się pobawić, słuchajcie, teraz tymi zabawkami, testerami do e, testowania e, tych kondensatorów, wziąć miernik T cztery, wylutować się, sprawdzić, jaką one mają teraz tutaj pojemność, wartości i tak dalej. Natomiast jestem przekonany, że zdecydowanie... O kurde, ciężko trochę to tak nawet takim solidnym śrubokrętem podważyć. Także mówię, do wymiany te dwa kondensatory, no i zasilacz prawdopodobnie będzie chodził jak nówka. No i właśnie, to jest już takie końcowe, jeszcze raz. Zadanie domowe dla Was, moi kochani, drodzy użytkownicy, którzy też lubicie się pobawić. Będą dwa zadania, słuchajcie, dwa zadania dla Was. Kupię, jak to mówi się, siła jest. Napiszcie, jaki tutaj kondensator by najlepiej wpakować zamiast tych dwustowoltowych pięćset sześćdziesiąt mikrofaradów. To jest pierwsze zadanie. No i drugie zadanie, czy w tej pozycji, czyli jak widać dwieście trzydzieści, to jest wtedy jakby mówi nam, słuchaj, jest ustawione na dwieście trzydzieści, takie podpinasz. Jeżeli przełączamy, słuchajcie, na sto piętnaście, wtedy tu widzimy, no to wtedy podłączamy sto piętnaście. Nie na odwrót, że sto piętnaście, no to wtedy dwieście dwadzieścia, nie? Chyba tak to na logikę powinno działać. To jest też zadanie dla Was, jak to powinno być odczytywane.
Dobra, tyle w temacie. Zasilacz, zasilacz Endera z O L X-a za pięćdziesiąt złotych. Kondensatory dwa, koszt to będzie, myślę, z dziesięć złotych. Podjadę jutro po pracy do Axla na Dworcowej. Tam panowie mają szeroki asortyment kondensatorów, takich, że tutaj nie będzie problemów. I tyle. Kończę. Trzymajta się. Będzie druga część z naprawy jego. Pozdro.